w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Come. Uh, please come.
Studio Dziki Zachód.
To ja zacytuję ci wiadomość z Interii. Tureckie władze opublikowały nagranie wideo, na którym widać, jak grecka straż przybrzeżna oddaje strzały w kierunku łodzi z migrantami na Morzu Egejskim. To kolejny element kryzysu narastającego na granicy grecko-tureckiej. Z kolei w popołudniu wnet mówiliśmy o tym, że Turcy rozesłali takie es em esy do emigrantów, że przez trzy dni granice europejskie będą otwarte i że można z tego skorzystać i że wojska tureckie czy ciężarówki tureckie dowożą emigrantów do granicy z Grecją. To ja tyle, a ty co?
A to <clears throat> cieszę się, że mi powiedziałeś o tym strzelaniu, bo gdy czytałem tę wiadomość wprawdzie nie na morzu, tylko na gruncie, że podchodzą do płotów, rzucają kamieniami, próbują, próbują się przedostać, a policja grecka używa gazu łzawiącego, to ja sobie zapisałem, a czemu nie zaczęli strzelać? Najpierw się strzela w powietrze i to już ludzi, którzy słyszeli kiedyś strzały z kałacha, trochę mityguje, a potem trzeba niestety strzelać do tych uchodźców. Cieszy mnie też, że rozesłali es em es-a, bo to pokazuje, jakiego typu to jest populacja uchodźców. Uchodźca, który wybiega ze swojego domu z powodu wojny, nic mu nie zostało i musi uciekać, a jednocześnie zabiera komórkę, która ma roaming w Turcji i odbiera es em esy. Czyli gdzieś on opłaca ten roaming albo do swojej oryginalnej Syrii, czy skąd tam uciekł, albo nagle w Turcji już stać go, to gdzieś pracuje, ma pieniądze, to dlaczego my ich wpuszczamy dalej, skoro oni się urządzili w tej Turcji? Nie mamy żadnych powodów humanitarnych, żeby tych ludzi wpuszczać dalej do siebie, do Europy, skoro ich stać na komórki i odbieranie es em esów. No i w takiej sytuacji, kiedy ktoś nas atakuje na granicy i zorganizowane duże grupy zaczynają rzucać kamieniami do służby granicznej, no to się strzela. I bardzo mi to odpowiada, że ktoś zaczął wreszcie strzelać, bo ja mówiłem dawno temu, że jeden ponton wystarczy sobie wybrać i walnąć do niego, żeby się ten ponton utopił. Potem można tych ludzi wyciągnąć z wody humanitarnie i wyrzucić je z powrotem na brzeg Tunezji albo Libii, skądkolwiek te pontony startują. W tym przypadku z Turcji.
One nie, z Turcji startują. Tak.
No dobra, te pontony, ale ja mówiłem dawno temu na temat tych wszystkich pontonów, które przepływają przez to bardzo wąskie morze, że trzeba po prostu zacząć wysyłać prostą informację. Rozwalimy was, czyli droga mafio, straciłaś ponton i silnik, bo się utopił.
I ludzie następni nie będą wam chętni płacić tych pieniędzy za przemyt na pontonach do Europki, bo dowiedzą się, że to jest nieskuteczny przemyt. Nie dość, że ryzykowaliśmy życiem, bo wpadliśmy do morza, to jeszcze nas wywieźli z powrotem na plażę, z której startowaliśmy. No trzeba zacząć strzelać w sytuacji, kiedy jest zagrożenie własnych obywateli poprzez tłuszczę, która rzuca kamieniami w służbę graniczną. No panie kochany, a jakie ktoś ma inne propozycje w tej sprawie?
Ty...
W ogóle się dziwię, <laughs> że, że moja propozycja wydaje się ludziom ekstremistyczna.
No, masz do, do czynienia z trzema milionami ludzi, którzy żyją poza własnym domem, w obozach dla uchodźców.
Nie, żyją w Turcji. Żyją w Turcji, gdzie Turcja ich wpuściła, przyjęła na swój teren i są tam jakoś od jakiegoś czasu zagospodarowani. To dlaczego mają przyjść teraz do mojego domu?
Warunkowo. Ja nie chcę bronić Turcji, tylko Turcja przyjęła ich warunkowo, pieniądze z Unii miały płynąć. Teraz jest nowa sytuacja na granicy syryjsko-tureckiej. W Syrii kolejna fala uchodźców napływa do Turcji. No wszystko jest dosyć skomplikowane.
Gdybyśmy my nie wpuszczali dalej do siebie tej tłuszczy, to Turcja nie wpuszczałaby ich być może do siebie, albo by ich jakoś po swojemu zagospodarowała. Jak jesteśmy frajerami, którzy dają się obrzucić kamieniami, to są jacyś biedni uchodźcy przymierający głodem, a stać ich na to, żeby wziąć kamienie, zorganizować się w grupę i rozwalać płot na granicy? To jest armia.
No, jakbyś, jakbyś, jakbyś razem z rodziną uchodził przed, przed wojną, byś mieszkał w obozie dla uchodźców od czterech lat, też byś mógł, czy od trzech lat też byś mógł być zdesperowany i też byś mógł ruszyć w kierunku Europy.
To jest atak. Niech sobie Turcja z tym radzi. Tak, od... w porządku.
To jest normalne, naturalne, bo i też trochę protestuję, Wojtek, przeciwko używaniu słowa tłuszczy.
W porządku. Otwieramy... W...
Są to ludzie, rodziny, tacy, owacy, różni, są tam pewno i źli ludzie, i dobrzy ludzie, roz, rozmaici. No to po co ich pod jeden mianownik tak stworzony podciągać?
Uwaga, widzieliśmy <clears throat> przejścia przez... <clears throat> Widzisz może, to już ten wirus mnie w gardło przyszedł. Chrząkam od dzisiejszego poranka, jak z tobą rozmawiam.
Bo wiatr wieje.
Tu zamknąłem, że mi kartkę, kartek nie porwało. Otóż yy, określenie tłuszcza wzięło się z tych filmów, które widzieliśmy, jak tłuszcza zbudowana yy, z młodych mężczyzn wyłącznie, sporadycznie pojedyncze kobiety, jedna na dwudziestu albo trzydziestu chłystków. Jak oni szli przez Węgry, przez Rumunię, okołacali <clears throat> sady z jabłek. Jak szli przez mosty, Niemcy próbowali ich zatrzymać, a oni po prostu przepychali się między tymi strażnikami niemieckimi i szli dalej. Pamiętamy te zdjęcia sprzed kilku lat, kiedy Angela Merkel zaprosiła taką właśnie tłuszczę, bo to, co na filmach widzieliśmy wtedy, to była tłuszcza. Te, tych nowych ludzi nie widziałem, ale proszę bardzo, żeby się przychylić do twojej chrześcijańskiej Teorii trochę. Otwórzmy wąską furtkę i jak podchodzi do mnie kobieta z mężem i szóstką dzieci, to możemy się zastanowić, czy ich z powodów humanitarnych przyjąć. Natomiast jeżeli pod furtką stoi czterdziestu młodych mężczyzn, to zostawiamy akurat tę czterdziestkę z kamieniami w rękach po stronie tureckiej. Niech sobie Turcy radzą z nimi. Poza tym Turcja to jest bogaty kraj. Dlaczego mają oni nie zostać tam?
Może dlatego, że nie chcą, to tu, tu oczywiście jest zgoda, natomiast jeżeli na tej granicy grecko, bo o czym innym myślę, jak na granicy grecko-tureckiej będzie pięćdziesiąt tysięcy ludzi albo sto tysięcy ludzi, to wojska greckie sobie z tym nie poradzą i normalnie zostanie przełamana grecko-turecka granica.
Tak, i wtedy wleje się y, <clears throat> masa ludzka do Europy i sobie z tym nie poradzimy.
No właśnie. I to dlatego mówiłem, że, że to jest problem numer jeden w tej chwili, a nie koronawirus, że to jest to, co się realnie dzieje, bo ten koronawirus kiedyś zniknie za miesiąc, dwa, trzy miesiące.
No, no tak, no.
Nie będziemy moim zdaniem o nim pamiętać.
No pytanie, w tysiąc dziewięćset, w tysiąc dziewięćset siedemnastym czy osiemnastym roku była ta Hiszpanka. No on zniknie razem z ogromną liczbą ludzi. Co te, też jest kłopotem samym w sobie. Jak taki wirus znika i radykalnie masz mnóstwo zwłok, a krematoriów w kraju masz tylko kilka, bo nigdy nie było potrzeba więcej. To są te, tego typu kłopoty. A jeszcze sobie na głowę wkładamy kolejne kłopoty podobnego typu. Otóż w Brukseli bardzo niedawno temu odbywało się spotkanie państw Unii Europejskiej przed tym szczytem, który był niedawno, tam za miesiąc ma być, nie wiem. I oni <clears throat> omawiali sytuację po Brexicie i sprawę przyjęcia do Unii Macedonii Północnej i Albanii. I teraz Albanię sobie zaznaczyłem kółeczkiem. Rzeczywiście planujemy przyjąć Albanię do Unii Europejskiej? Przetłumaczę Państwu to na normalny język, który człowiek zrozumie. Masz firmę, która już ma kłopoty finansowe po Brexicie i ma bardzo słabe dochody. Dochód, tam stopa wzrostu w Niemczech jest w granicy błędu zero przecinek sześć, o tym możemy za chwilę mówić. Więc masz kulejącą firmę, która popadła w dodatkowe kłopoty po Brexicie i kupujesz sobie dodatkowo upadłe gospodarcze przedsięwzięcie, jakim jest Albania, wraz ze wszystkimi pracownikami, którzy tam są i którzy po przyjęciu do Unii nabędą różnych praw, które dałeś swoim pracownikom i już się nie wyrabiasz. I naprawdę nad tym Unia w tej chwili boleje i rozważa przyjęcie Albanii, no to nie będzie lepiej.
<laughs> To zatkałem cię, czy co?
Wie, wiesz co, bo dlatego, że by, by chciałem, bo kupujesz Albanię, ale to kupujesz też rynek zbytu i tanią siłę roboczą jednocześnie i w związku z powyższym
Ten rynek zbytu już mamy. Ten rynek zbytu już mamy. A tania siła robocza <laughs> to jest mrzonka. Otóż omawialiśmy ze trzy miesiące temu tych wszystkich uchodźców, których zaprosiła z Syrii Angela Merkel do Niemiec i omawialiśmy to, że oni w ogóle nie podejmują pracy, pobierają zasiłki z niemieckich firm, mieszkają w tych swoich tam obozach czy osiedlach, czy gdziekolwiek teraz mieszkają i sobie żyją i nie podejmują żadnej pracy, nie mają chęci. Nie mają chęci się uczyć języka, bo jak już się nauczy języka, to będzie bardziej prowokowany do podjęcia jakiejś pracy i być może mu powiedzą, skoro już umiesz po niemiecku, to jednak ci przestaniemy dawać zasiłek i tak dalej. W związku z tym to są mrzonki i banialuki na temat Albanii, że kupujemy sobie jakiś rynek pracy i pracowników tanich. Rynek zbytu i pracowników tanich. No moim zdaniem mrzonka. A poza tym w tej sytuacji, jakiej jesteśmy teraz, to nie czas na takie inwestycje. Inwestycje w dodatkowe posesje robimy wtedy, kiedy mamy trochę za dużo grosza i na naszym terenie już nie chcemy go inwestować. A gdyby Unia była bogata, rozwój gospodarczy na poziomie amerykańskim cztery procent i tak dalej, to możemy wtedy rozważać, czy stać nas na to, żeby kupić upadłe przedsiębiorstwo pod tytułem Albania, podnieść je za tę forsę, której mamy trochę za dużo z upadku i zacząć tam rzeczywiście zarabiać, bo albo turystyka, albo nie wiadomo co tam rozwiniemy sobie u nich. Tego typu inwestycje, wykupywanie upadłych przedsiębiorstw robimy, kiedy mamy za dużo forsy i zero kłopotów po naszej stronie. Natomiast jak mamy poważne kłopoty finansowe u nas, no to nie robimy dodatkowych kłopotliwych inwestycji.
Komisja Europejska uznała, że Albania i Macedonia Północna dobrze radzą sobie z zadaniami, między innymi w obszarze praworządności, czyli w tym obszarze, w którym Komisja Europejska uważa, że sobie Polska źle radzi, Albania i Macedonia radzą sobie dobrze.
No dobrze, ale to czy nas rzeczywiście interesuje dobre radzenie sobie praworządnego rządu w Kongo na przykład?
To, to był taki...
<laughs> Czy nas to naprawdę ma nas to obchodzić i kosztować kupę pieniędzy?
To był taki nieudany dowcip. Bardzo za ten dowcip przepraszam.
<laughs> Bardzo udany.
Jest godzina ósma, osiemnasta czterdzieści osiem. Piosenka. Piosenka, panie redaktorze.
Proszę uprzejmie. I to piwo miało długą szyjkę i zwróciło moją uwagę y, tą swoją długą szyjką. Otóż w Ameryce piwa mają długą szyjkę. W Polsce przez całe lata, jak Krzysztof Skowroński pierwsze swoje piwa pił i Wojciech Cejrowski oglądał piwa, ja nie piłem, bo śmierdziały strasznie, z browaru warszawskiego były takie pękate małe butelki o krótkiej szyjce, a szeroki tyłek miały. Natomiast Amerykanie kiedyś wymyślili long neck bottle i to weszło, na, wtedy było uznawane za obrazę piwa z długą szyjką butelka. Nie powinna takiej mieć. A w Ameryce w, w, wprowadzono ten standard. Nie umiałem wyczuć z jakiego powodu i to się stała klasyka.
Butelkę z długą szyjką poproszę. Wiadomo, że chodzi o specyficzne rodzaje piwa.